Mówiła o straszliwie okaleczonym oficerze lotnictwa, któremu postanowiła dać morfinę i umożliwić mu stosunek płciowy z przymuszoną do tego więźniarką, piękną Ukrainką.
Uwaga! Ten film jest jednocześnie podcastem. Możecie go słuchać, wykonując swoje codzienne czynności. Materiał ten jest przeznaczony dla osób dorosłych.
Dziś tę opowieść o niezwykłym okrucieństwie zacznę w miejscu szczególnym. Ten unikatowy, piękny, brzozowy las w podpoznańskim Zielińcu sadziły Żydówki, więźniarki niemieckiego obozu, który znajdował się tam w Antoninku. O tym będzie specjalny film, ale teraz jednak inna, pełna okrucieństw historia. Przeszukując materiały archiwalne, zetknąłem się z nazwiskiem Pii Wagner. Występowało ono w kontekście nieludzkich scen z obozu koncentracyjnego Dachau oraz wykorzystywania seksualnego więźniarek. Materiał ten mną wstrząsnął. Wpatruję się w zdjęcie Eleonore Baur, która przybrała imię Pia, siostra Pia. Widzę twarz budzącej zaufanie kobiety w średnim wieku w stroju zakonnym. Na piersi ma wielki, biały krzyż. Wierzyć się nie chce, jakim potworem była. Przygotowując ten film, starałem się najmniej korzystać z opublikowanych materiałów, szczególnie w internecie, na temat Pii Wagner. Oparłem się głównie na nieznanych bądź mało znanych materiałach archiwalnych. Zależało mi na tym, żeby uniknąć subiektywizmu w opisie tego, co zdarzyło się z jej udziałem w Dachau i nie tylko. To wyszło na dobre temu, co mam wam do przekazania. Od razu ostrzegam. Ten film jest tylko dla osób dorosłych i zawiera drastyczne opisy. Posłuchajcie historii nieznanej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w czasopiśmie Przekrój ukazał się artykuł Karola Roberta Stahla, byłego więźnia obozów koncentracyjnych, zatytułowany Szwester Pia i inne rodzynki. Pisał w nim między innymi o kobiecie, która była przyjaciółką Adolfa Hitlera. Pia Wagner, bo taki przybrała pseudonim owa Eleonore Baur, kreowała się na siostrę miłosierdzia. Stahl opisywał jej budzące odrazę wyczyny wobec więźniarek zmuszanych do prostytucji. Artykuł ten spowodował, że w jednym z kolejnych wydań Przekroju na jego łamach opublikowano list do Karola Stahla przysłany przez pastora księdza Karola Minknera. Potwierdził on informację o zbrodniczej działalności siostry Pii, po prostu poznał ją osobiście. W tej sprawie zeznawał w Szczecinie, a ja dotarłem do oryginalnych dokumentów z jej zeznań.
Zanim o tym opowiem, przedstawię najpierw historię owej okrutnej i zboczonej seksualnie siostry zakonnej. Eleonore Baur, znana również jako Mair Sponseil i Schwester Pia, urodziła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku w Bawarii. Wychowała ją macocha, gdyż jej matka zmarła krótko po jej narodzinach. Gdy Eleonore miała czternaście lat, macocha wyrzuciła ją z domu, ponoć za zbytnie zainteresowania seksualne. Już w wieku piętnastu lat Baur urodziła pierwsze nieślubne dziecko. Znikło ono w niewyjaśnionych okolicznościach. Jak głosiły plotki, dziewczyna je utopiła. Mając dziewiętnaście lat urodziła kolejne dziecko, również nieślubne. Miało więcej szczęścia, trafiło do adopcji. Nagle Eleonore Baur znalazła się w Egipcie. Pracowała w kairskim szpitalu mimo braku przygotowania jako pomocnica pielęgniarki. Do Niemiec wróciła już pod nowym nazwiskiem Pia Wagner. Podjęła pracę w zakonie Gelbes Kreuz i kazała się nazywać siostrą Piją. Wychodziła dwa razy za mąż i się rozwodziła. W pierwszej wojnie światowej służyła jako pielęgniarka. Za służbę została nawet odznaczona. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło jej los. Pewnego dnia w Monachium została przyłapana w tramwaju za jazdę bez biletu. W jej obronie stanął niejaki Adolf Hitler, a jego towarzysz zapłacił za jej bilet. Tak zaczęła się jej przyjaźń z Hitlerem. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku podczas nazistowskiego puczu monachijskiego była jedyną kobietą, która maszerowała wraz z Hitlerem. Ukrywała się też z nim potem w Uffing. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Mając pełne poparcie Adolfa Hitlera, została w Waffen S S awansowana do stopnia Oberführerin, czyli starszego pułkownika. Była to bardzo wysoka ranga, budząca respekt nawet wśród S S. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Wagner założyła Nationalsozialistische Schwesternschaft, jedną z najważniejszych organizacji kobiecych trzeciej Rzeszy. To zorganizowana na wzór świeckiego zakonu służba pielęgniarek. Oczywiście została jej honorową przewodniczącą. Wymyśliła też sobie nowy strój zakonny, w którym udawała siostrę miłosierdzia. Siostra Pia na stałe związała się z nowo wybudowanym obozem koncentracyjnym w Dachau. Tylko pozornie miało to cel humanitarny. To tam okazała się prawdziwą bestią w ludzkiej skórze. Żeby jednak zrozumieć, jak funkcjonowała w tym straszliwym miejscu, muszę kilka słów powiedzieć o Dachau, by poznać specyfikę tego potwornego miejsca.
Obóz koncentracyjny Dachau powstał dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli zaledwie kilka tygodni po objęciu przez Hitlera władzy. Dachau to miejscowość oddalona o dwadzieścia kilometrów od Monachium. Było to miejsce ściśle izolowane, w którym nie panowało żadne prawo, a więźniów politycznych i Żydów bezkarnie mordowano. Zostali tam rozstrzelani również zbuntowani członkowie S A wraz z innymi przeciwnikami politycznymi Hitlera. Do czasu wybuchu drugiej wojny światowej rygory obozu stale się zmieniały. Na przemian dawano uwięzionym pewne przywileje, a później im je odbierano. Przełomem był wybuch wojny, kiedy do obozu zaczęto sprowadzać uwięzionych z podbitych krajów. Dachau stało się jednym z najstraszniejszych miejsc kaźni. Rozstrzeliwano masowo więźniów, na przykład rosyjskich, a tych niezdolnych do pracy wywożono specjalnym autobusem do Zamku Śmierci Hartheim, gdzie mordowano ich gazem. Niemcy rozpoczęli też w Dachau szeroki program zbrodniczych eksperymentów medycznych na więźniach. W obozie wybuchła wielka epidemia tyfusu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Zaczęto tu zwozić więźniów z innych obozów. To doprowadziło szybko do tragedii, masowej ich śmierci. Armia amerykańska wkroczyła do Dachau dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Żołnierze zastali widok, który prześladował ich potem do końca życia. W pobliżu obozu znaleźli pociąg śmierci z Buchenwaldu. Odkryli w nim ponad tysiąc zwłok, wśród których byli jeszcze konający. Wściekli Amerykanie zaczęli spontanicznie wykonywać wyroki śmierci na S S-manach. Niemcy wykorzystali to później propagandowo i nazwali tą akcję masakrą z Dachau. Tymczasem dwa tysiące osób zmarło z wycieńczenia już po wyzwoleniu obozu. Ta specyfika obozu w Dachau pozwoli nam zrozumieć pewne wątki związane z Eleonore Baur, czyli siostrą Pią Wagner. Będziecie zdziwieni. Przeczytałem, że więźniowie mieli do Pii Wagner stosunek wrogi i ją nienawidzili. Sięgnąłem po materiał archiwalny, twarde dokumenty. Przeanalizowałem zeznania ponad pięćdziesięciu więźniów dotyczące właśnie Eleonore Baur. Ci w dużej części albo o niej nie wiedzieli nic, albo wręcz ją chwalili za udzielanie im pomocy, choćby w postaci jedzenia czy paczek świątecznych. Posłuchajmy fragmentów niektórych zeznań.
Znam ją tylko z widzenia, kiedy przechodziła przez obóz i słyszałem, że przyczyniła się do zwolnienia niektórych więźniów. Nie mogę powiedzieć o niej nic więcej.
Wiem o niej tylko tyle, że często przychodziła do obozu, rozmawiała z więźniami i im współczuła, przy czym zdarzało się, że nawet płakała. Obiecywała też poszczególnym więźniom pomoc i z własnej inicjatywy zorganizowała świąteczną paczkę na Boże Narodzenie.
Znam ją bardzo dobrze. Bardzo często przychodziła do naszego warsztatu ślusarskiego, gdzie musieliśmy dla niej wykonywać różne rzeczy. Osobiście wielokrotnie obiecywała mi, że postara się o moje zwolnienie, aż w końcu powiedziałem jej, że już jej nie wierzę.
Znam oskarżoną bardzo dobrze, głównie z jej częstych wizyt w oddziale gospodarczym. Wykonywano tam dla niej najcenniejsze rzeczy, na przykład wyroby z dziczyzny. Oskarżona często przychodziła do nas, aby sprawdzić postęp prac. Osobiście nie mogę o niej powiedzieć nic złego. Wręcz przeciwnie, kiedyś, gdy Obersturmführer Dajnow, który był kierownikiem warsztatu, pobił mnie za jedzenie chleba podczas pracy, to ona sprawiła, że trafiłem do ambulatorium. Widziałem też na własne oczy, że kiedy była zadowolona z postępu prac, które zleciła, rozdawała więźniom rzeczy takie jak chleb, kiełbasę i papierosy.
Nie mogę podać o niej żadnych niekorzystnych informacji. W Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zorganizowała akcję dla więźniów politycznych, w ramach której każdy z nas otrzymał paczkę.
Skąd te pozytywne opinie? Otóż Eleonore Baur była znakomitą manipulantką. To, co robiła w obozie, było na pokaz. Płakała na pokaz, widząc bitych więźniów na pokaz, wstawiała się za niektórymi z nich. Dlaczego więc rozdawała paczki z żywnością? Otóż pozwoliło jej to kraść bezkarnie jedzenie. Zbierała żywność dla więźniów, ale lwią część z niego brała dla siebie. Wstawiała się za więźniami, ale głównie Niemcami lub Austriakami, którzy byli znacznie lepiej traktowani. Nie dowiemy się pewnie też, dlaczego lubiła więźniów ze Śląska. Tak naprawdę Pia Wagner była zboczoną seksualnie charakteropatką. Poznajmy ją bliżej z tej strony. Pokażmy prawdziwą twarz tej zdegenerowanej, zboczonej seksualnie kobiety. Wszystko z autentycznych zeznań więźniów, które znalazłem w dokumentach archiwalnych. Usłyszycie o tych sprawach jako pierwsi.
Siostra Pia, gdy miała zły humor, biła więźniów. Zdarzało się też, że stawiała więźniom żądania, które byłyby dla normalnego człowieka nie do pomyślenia. W jej mieszkaniu więźniowie musieli czołgać się po podłodze i szczekać jak psy.
Siostra Pia miała własne komando, a więźniowie musieli wykonywać dla niej różne prace. Na przykład musieli czyścić szambo, podczas gdy oskarżona stała nad nimi bez ubrania.
Siostra Pia nagle zaczęła na mnie krzyczeć, kazała mi zawiązać jej sznurowadło przy bucie, przy czym podniosła nogę i podciągnęła suknię. To zachowanie wzbudziło moje podejrzenia.
Kiedy byłem przydzielony do komanda porządkowego, widziałem oskarżoną kilkukrotnie w kręgielni kantyny S S w stanie całkowitego upojenia alkoholowego. Oskarżona była kompletnie pijana i leżała naga jak wystawione na pokaz zwłoki, a wokół niej stały butelki z płonącymi świecami.
Słyszałem od więźniów Williego Grimma i Maxa Bienena, którzy pracowali w tak zwanym komando siostry Pi, że była osobą perwersyjną i wieczorami zmuszała więźniów do rozbierania się i kąpieli. Podczas tego osobiście myła im plecy.
Doskonale opisał ją były więzień Dachau Fritz Wandel w swej publikacji Ein Weg durch die Hölle Dachau, wie es wirklich war, wydanej tuż po wojnie. Jak podawał, nigdy nie omieszkała wejść do łaźni, aby, jak mawiała, ocenić stan fizyczny więźniów, ponieważ musiała zdać raport Führerowi. Wybierała sobie w ten sposób nowego partnera do łóżka. Jeśli jakiś więzień jej się spodobał, następnego dnia był on przydzielany do tak zwanego komanda siostry Pii. To komando zawsze składało się z czterech mężczyzn. Wybraniec był u niej nie dłużej niż dwa miesiące, a potem, gdy jej się znudził, zwykle trafiał do karceru. Podobnie kończyli ci, którzy jej odmawiali służby. Jak straszne rzeczy musiały się dziać w jej luksusowej posiadłości, że wielu więźniów wolało umrzeć, niż tam trafić. Jednak najstraszniejszą działalność Eleonora Baur chciała szczególnie ukryć. Posłuchajcie. To, co teraz opowiem, nie powinni słuchać ludzie o słabych nerwach. Zapewne słyszeliście lub czytaliście na temat okrutnych eksperymentów prowadzonych przez niemieckich lekarzy w obozach koncentracyjnych. Dachau był jednym z tych miejsc. Przodował w tym doktor nauk medycznych, chirurg Zygmunt Rascher. Prowadził między innymi zbrodnicze doświadczenia nad wpływem zmian ciśnienia na ciało ludzkie. Wyobraźcie sobie, w specjalnych komorach poddawał straszliwym cierpieniom ludzi, poddając ich ekstremalnym ciśnieniom. Ci, co przeżyli, często byli przez niego topieni w celu wykonania potem sekcji mózgu. Przestrzeliwano też różne narządy u więźniów, żeby potem próbować na nich niesprawdzone środki mające przyspieszać krzepliwość krwi. Większość z nich umierała w męczarniach nie tylko na skutek postrzału, ale również z powodu zastosowania środka gwałtownie przyspieszającego krzepnięcie.
Okropne. Straszliwym doświadczeniem było przywracanie na różne sposoby krążenia i normalnej temperatury u człowieka poddanego ekstremalnemu wychłodzeniu. Opisuje to w mało znanym oświadczeniu były więzień Austriak Walter Neff. W obozie w pobliżu bloku piątego wykopano basen o wymiarach dwa na dwa metry. Zanurzano w nich więźniów. Woda z lodem miała temperaturę trzy do siedmiu stopni Celsjusza. Czekano czterdzieści pięć minut, aż temperatura ich ciała spadnie do dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Zanim ofiary straciły przytomność, dosłownie wyły z bólu i z zimna. To właśnie Walter Neff opisał aktywność siostry Pii przy tych eksperymentach. Jak twierdzi, Pia Wagner sprzeciwiała się znieczulaniom więźniów przed tym doświadczeniem. Zaproponowali je natomiast asystenci Raschera, profesor Holzhörner i doktor Fink. Ten ostatni, słysząc opinię siostry Pii, tak się zdenerwował, że kazał jej wynieść się z laboratorium. Jednak ona miała tu swoje okrutne i perwersyjne zadanie do wykonania. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku pomagała w eksperymencie, którego celem było ogrzanie wychłodzonego więźnia za pomocą ciepła ciała drugiego człowieka. Na łóżku koło odmrażanej ofiary kładziono dwie nagie więźniarki. Zadaniem Pii Wagner było zmuszanie owych więźniarek do odbycia z więźniem stosunku płciowego, gdy ten tylko odzyskał przytomność. To był zbrodniczy pomysł zdegenerowanego potwora lekarza, który Pia Wagner z radością wprowadzała w życie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Zygmunt Rascher został z rozkazu Himmlera rozstrzelany wraz z żoną za wykradanie dzieci z sierocińca i udawanie, że są ich aryjskie dzieci. Eleonore Baur vel Pia Wagner miała na swoim sumieniu jeszcze jeden straszliwy proceder. Od tego się zaczęło. Ten dokument odnalazłem przypadkiem, szukając innych materiałów. To dzięki niemu oglądacie ten film. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w Sądzie Okręgowym w Szczecinie zeznania złożył pastor Karol Minkner. Gdy przebywał w obozie jako więzień, przez przypadek stał się świadkiem rozmowy pomiędzy Pią Wagner a zbrodniarzem, generałem S S Polem. Pol prosił ową Wagner, czyli Eleonorę Baur, o morfinę ze względu na dolegliwości. Ta obiecała mu ją, ale później, gdyż musiała ją dać komuś innemu. Opowiedziała przerażającą historię. Mówiła o straszliwie okaleczonym oficerze lotnictwa, któremu postanowiła dać morfinę i umożliwić mu stosunek płciowy z przymuszoną do tego więźniarką, piękną Ukrainką. To miało mu pomóc zwalczyć złe myśli. Ów lotnik groził bowiem, że popełni ze względu na swój wygląd i stan zdrowia. Spotkanie zakończyło się tragedią. Lotnik po wszystkim zastrzelił siebie i biedną dziewczynę. Siostra Pia najbardziej ubolewała nad tym, że zmuszenie dziewczyny do prostytucji kosztowało ją wiele trudu, namów i tortur. Pola zainteresowało słowo pociąg, w którym to wszystko się odbywało. Chciał wiedzieć więcej. W tym celu podczas rozmowy nalał wina Pii Wagner. Dowiedział się, że zorganizowała ona specjalne tak zwane pociągi rozkoszy. Najpierw przygotowała wybrane więźniarki do prostytucji. Polegało to na ich maltretowaniu, pojeniu winem i podawaniu im narkotyków. Potem kobiety te umieszczano w takim pociągu rozkoszy. Korzystali z niego wybrani niemieccy wyżsi oficerowie. Nie wszystkie niewolnice były posłuszne. Jedna z austriackich więźniarek chciała Wagner uderzyć i opluła ją. Pia ubolewała, że był to najwytrzymalszy egzemplarz i włożyła w nią wiele pracy. Z bólem musiał ją zabić. Od tego czasu inne Austriaczki były posłuszne, grzeczne i nawet całowały ją w rękę. Pociągów Unterhaltungszeuge było aż pięć. Jeden z nich kursował na trasie Warszawa-Katowice. To tam właśnie podczas postoju Pia Wagner spotkała się z Hermannem Göringiem, który był zachwycony pomysłem. Zazwyczaj seksualne niewolnice wytrzymywały w tym straszliwym miejscu miesiąc lub maksymalnie półtora. Pia Wagner bardzo dbała o utrzymanie sprawy w tajemnicy. Wyczerpane więźniarki trafiały z pociągu od razu do komór gazowych. Inne wywożono do domów publicznych i stamtąd kierowano je na śmierć. Całą sprawę znamy dzięki jednej z seksualnych więźniarek, której udało się uciec. Gdy zbliżał się front, Eleonore Baur, czyli siostra Pia Wagner, zaszyła się w swej willi w Monachium. piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku została aresztowana. W tym czasie w ogrodzie jej posiadłości znaleziono zakopaną skrzynię z milionami marek. dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku sąd skazał Eleonorę Baur na pobyt w obozie pracy na okres dziesięciu lat. Już dwudziestego trzeciego czerwca pięćdziesiątego roku z powodów zdrowotnych została ona zwolniona ze szpitala. Znalazła się na wolności. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym otrzymała ponoć od rządu niemieckiego odszkodowanie i emeryturę. Zamieszkała w willi zbudowanej przez więźniów Dachau, właśnie tam, gdzie odbywały się owe perwersyjne ekscesy. Znienawidzona przez sąsiadów, nazywana była starą wiedźmą. W wieku dziewięćdziesięciu lat w jednym z wywiadów stwierdziła, że nie żałuje swoich czynów i wszystko by powtórzyła. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zmarła w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat, w jej nekrologu w gazecie napisano o jej oddaniu dla Niemiec. Z przyzwoitości nie będę tego dokładnie cytował. Podobnie napisano na jej nagrobku, jednak lokalna społeczność doprowadziła do jego usunięcia.
Uwaga, konkurs. Oto pytanie dla Was. Ile ziaren grochu jest na stole? Odpowiedź wpiszcie w komentarzu pod tym filmem. dziesięć pierwszych osób, których odpowiedzi będą prawidłowe bądź najbliższe rzeczywistej liczby ziaren, otrzyma nagrody. Każdy z dziesięciu wygrywających dostanie książkę autorstwa Krzysztofa Drozdowskiego pod tytułem Ostatnie tajemnice nazistów z autografem autora. Fundatorem nagród jestem ja, organizator konkursu, prowadzący kanał Antyk w akcji i autor tego filmu. Koszty wysyłki nagród również biorę na siebie. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Ważna uwaga, w odpowiedzi należy wpisać słowo konkurs plus liczbę. Odpowiedzi można wpisywać do niedzieli dziewiątego marca. Wyniki ogłoszę na mojej stronie na Facebooku oraz na kanale YouTube w poniedziałek dziesiątego marca. Link do regulaminu konkursu podany jest również w tekście tuż pod filmem. Ten film powstał dzięki pomocy Krzysztofa Drozdowskiego, cenionego historyka, autora wielu arcyciekawych książek o tajemnicach drugiej wojny i nie tylko. To on udostępnił mi ważne materiały archiwalne. Dziękuję, Krzysztofie. Czy żałuję, że opowiedziałem tą straszliwą historię? Starałem się być obiektywnym. Stąd nie pominąłem zeznań więźniów Dachau, którzy chwalili Piję Wagner. Pamiętajcie jednak, że byli to głównie niemieccy i austriaccy więźniowie. Nad wieloma z nich Eleonore Baur się litowała. Co do Polaków i Żydów powtarzała wielokrotnie: możecie zdechnąć. Na koniec jej ulubione powiedzenie. Jest tylko jeden Adolf Hitler i jedna Pia Wagner. No, faktycznie, trudno znaleźć tak zdegenerowanych łajdaków jak ta para. Choć w tym czasie w Niemczech konkurencja w tej dyscyplinie była ogromna. O wielu z nich będę niedługo mówił. Pokażę wam, że zbrodniarzami byli nie tylko nazistowscy przywódcy, ale nawet zwykli ludzie, nasi sąsiedzi. Ludzie, w których duszach gdzieś w ich głębi czaił się potwór. Wojna wydobywała tego potwora na światło dzienne. Czekam na wasze komentarze i udział w konkursie. Dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia.